Okej, proszę państwa, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że dobre humory macie, a jak nie, no to mówi się trudno. Proszę państwa, Pele tu płacze mi na czacie, że go banem straszę, a ja daję łapkę w górę, komentarz dla statystyk. Jak kradniemy, kradnijmy z klasą. Nexus znowu wjeżdża. Ludzie, którzy y, y, nagrali swoje ostatnie chwile. Zazwyczaj to jest tak, że ci ludzie y, giną na własne życzenie, ale sprawdźmy, zobaczmy.
Według statystyk co pół sekundy ginie człowiek. Wiele z tych przypadków jest rejestrowanych na kamerach. Niektórzy odchodzą śmiercią naturalną, inni przez choroby. Jednak największy odsetek śmierci stanowi zbiór niefortunnych zdarzeń. Filmy, które w tym odcinku zobaczycie, przedstawiają ostatnie chwile ludzi zarejestrowane przez kamery. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Cię do ciemnej strony internetu.
Cześć Remy, witam serdecznie.
Widziałeś kiedyś te dziwaczne reklamy gry wideo?
O Jezu.
O facecie,
Nie, wi widziałem twój, twoją twarz.
który wpada w różnego rodzaju szalone sytuacje? Więc jestem tutaj, aby opowiedzieć Ci o tej grze. Jest to Hero Wars, czyli sponsor tego odcinka. Masz dość nudnej pracy, stania w korkach, czy też nie możesz znaleźć spokoju w domu? Wypróbuj Hero Wars i zostań legendą. W grze możecie walczyć z groźnymi bossami, razem z przyjaciółmi lub kolegami.
Aha, aha, tak, uważajcie, bo kurwa to się dobrze może skończyć, nie?
Ten film został zarejestrowany w Indiach trzynastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Kilka dni wcześniej Indie były nękane przez zdradzieckie siły natury, które trwały aż do września dwa tysiące siedemnastego roku. Spowodowały rozległe powodzie w całym kraju. Katastrofa dotknęła czterdzieści pięć milionów mieszkańców i zniszczyła prawie siedemset tysięcy domów, w wyniku czego zginęło tysiąc czterysta dziewiętnaście osób. Do internetu trafiło nagranie ukazujące tragedię pewnej rodziny. Akcja rozgrywała się na drodze w małej wiosce Aira. Niepokojące nagranie rozpoczyna się od pokazania szalejącego nurtu rzeki pod czymś, co wygląda na drogę, która jest teraz małym mostem z asfaltu.
Ja pierdolę.
Na filmie możemy zobaczyć ogromną ilość wody powodziowej, która jest na tyle silna, że wciąga drzewo pod drogę. Idealnie to obrazuje, jak niszczycielski jest to żywioł. Następnie kamera kieruje się w stronę dużej grupy osób, którzy chcą przejść przez ulicę, ale jak widać, niewiele z niej zostało. Kilka osób przebiega na drugą stronę, narażając swoje życie na ogromne niebezpieczeństwo. Upadek do tej wody jest równoznaczny z wyrokiem śmierci.
No.
Najgorsze jest to, że była to jedyna droga, dzięki której mieszkańcy mogli dostać się do swoich domów. Więc jeśli by przez nią nie przeszli, musieliby spać na ulicy, dlatego podejmowali się tego ryzyka. Nagranie nadal trwa, pokazując coraz więcej osób przebiegających przez drogę. Na niej widać coraz więcej pęknięć, jednak jedna rodzina musiała zaryzykować i spróbować przebiec.
O ja pierdolę.
Cała trójka wpadła do szalejącej wody poniżej. Patrząc na miejsce, w którym się to wydarzyło, nikt nie mógł ich uratować. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań, ich ciał nigdy nie znaleziono i do dnia dzisiejszego uważa się ich za zaginionych.
Ja pierdolę. Czy ja bym ryzykował? Szczerze? Nie.
Ta tragedia rozpoczyna się dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wiosce Wyra, położonej na południe od Petersburga w Rosji. Tej zimnej środowej nocy czterdziestojednoletnia prawniczka Anna Uskowa zdecydowała, że weźmie udział w corocznej tradycji objawienia pańskiego. Tradycja ta polega na zanurzaniu się wiernych w wodzie. Uważa się, że ta ma szczególne właściwości lecznicze. Anna zdecydowała, że w tym roku chce to zrobić w niebezpiecznej rzece Oredeś, położonej w południowo-zachodniej części Petersburga. Rzeka ta jest niebezpieczna ze względu na niezwykle silny prąd.
Aha.
Rocznie pochłania wiele osób, a w szczególności
No jakby, no to zajebiście sobie wybrała, nie?
w sezonie letnim. Anna od wielu lat brała udział w tej tradycji i czuła się z tym komfortowo. Tego tragicznego dnia, mimo iż temperatura wynosiła minus pięć stopni Celsjusza, Anna miała na sobie tylko strój kąpielowy. Kobieta przeżegnała się, a następnie wskoczyła prosto do dziury, wyrytej w lodzie. Miejsce to nie było w żaden sposób zabezpieczone. Nie było dobrego źródła światła, poręczy czy chociażby liny. Tego samego dnia stworzono jeszcze jedną dziurę, znajdującą się nieopodal kobiety. Jednak ta była o wiele bardziej zabezpieczona. Na miejscu byli ratownicy, karetka, a także drewniana rama i stopnie, aby pomóc ludziom wchodzić i wychodzić z wody. Gdy tylko Anna zanurzyła się, została porwana przez rwący nurt rzeki. Osoby na powierzchni szybko zorientowały się, że coś poszło nie tak. Gdy jej dzieci płakały, mąż Anny desperacko zanurkował, aby spróbować ją uratować, ale z powodu mętnej wody nigdzie jej nie było widać.
O kurwa.
Wezwano służby ratunkowe,
Ja pierdolę, no na własne życzenie, kurwa, zginęła, no. Matko jedyna, jak ją w ogóle ten, jak ona tylko wskoczyła i tylko ziup.
w których skład wchodzili nurkowie, ale w ciągu następnych kilku dni im także nie udało jej się odnaleźć. Dopiero jedenaście dni później wolontariusze za pomocą podwodnego drona zlokalizowali ciało kilometr od dziury.
Ja pierdolę. Jakim cudem nasz gatunek przetrwał? No selekcja naturalna do, do, dogania takich jak ona, nie?
Cynk, nie kradniemy z klasą, gdzie link? No link w opisie będzie, nie? A co, chcesz linka? No proszę cię bardzo, bo na powtóreczce będzie link. Jak zawsze. Proszę cię bardzo, wysyłam ci. Dałeś się złapać na mój rips po prostu, poza tym nie moja wina, Cynk mnie sprowokował. Pele, przestań ty już kurwa płakać jak bdzidzia jakaś. Sebastian, hejo, robisz reakcję na łatwą, hejo, nie. Jakim cudem masz gatunek przetrwał, a swoją drogą to i tak mamy niezwykle dużą pulę genową, biorąc pod uwagę, że wszyscy jesteśmy potomkami jednej matki i jednego ojca. <laughs> No tak, religia.
Wezwano męża i spełnił się jego największy koszmar. Była to Anna. Jest to ogromna tragedia, ponieważ rodzina w kilka sekund została rozbita, pozostawiając dwójkę dzieci bez matki.
To ryzykujcie dalej, kurwa. Debile. O Jezu, nie! O matko jedyna, nogi mu pierdolną albo coś takiego. O matko jedyna. Nie chcę na to patrzeć. Ja pierdolę. Ile ja, ile mi wyskakuje takich filmików, gdzie ludzie podnoszą jakieś pierdolone, chore ciężary i na przykład nogi mi rozkurwia, nie? Ja pierdolę. O.
Teraz przenosimy się do Bali, a dokładniej do Paradise Gym w Sano. trzydziestotrzyletni Justin Vicky, dietetyk oraz trener osobisty. Nie był on tylko kulturystą, ale również wpływowym influencerem w branży fitness, z czterdziestoma tysiącami obserwujących. Według znajomych promieniowała od niego pozytywna energia i autentyczna chęć zmiany życia na lepsze. Film, który teraz widzicie, przedstawia Justina, który próbuje wykonać przysiad z dwustudziesięciokilogramową sztangą. Miał za sobą osobę, która go asekurowała,
Szczerze? Idiotyzm. Po chuj wy to robicie? To nie daje wam nic. Nic, poza tym, żebyście się polansowali, że wyciągnęliście tyle. Ja pierdolę.
gdyby ciężar
Jesteś poza kontekstem, Cynk, to się nie rzucaj. A będę. A będę. A będę. I tyle.
spadł. Wyglądało to jak normalne ćwiczenie na siłowni.
<laughs> Śmieciary przychodzą.
Mężczyzna robi kilka przysiadów, zanim będzie widać, że jego siły słabną. Sztanga opada coraz niżej na ziemię, a osoba za nim nie wykazuje żadnej asekuracji. W pewnym momencie nogi Justina się ugięły, co spowodowało, że ciężar sztangi spadł mu na szyję. Oszczędzę sobie dokładnego opisu tej sytuacji, ze względu na zaostrzony regulamin YouTube'a, ale w skrócie, sztanga uderzyła go w szyję z ogromną siłą.
Ha, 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 ha.
Welcome to parachute.
Buh.
What is your name?
Nienawidzę czegoś takiego. Nie wiem, po chuj wy to robicie, nie? Po chuj wy tak ćwiczycie. To nie, to, to wy możecie się tylko tym po, poszczycić przed kolegami, że wycisnęliście tyle i tyle. Ale to chuja wam daje, nie?
My name is Tyler Turner.
What are you doing here?
I am gonna jump out of a plane.
It's your first time.
First time indeed.
Skoki spadochronowe to przerażający i ryzykowny sport. Za najbezpieczniejszą formę dla amatorów uważa się tak zwany skok w tandemie, czyli jesteście podpięci pod profesjonalistę. Niestety takie przekonanie okazało się być śmiertelne dla osiemnastoletniego Tylera Turnera. Słoneczny poranek szóstego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku Tyler przybył do centrum spadochronowego Lodi
Zależy, Cynk, to daje z węderzem słowie ogromna ryba i, i jara, a im powie idiota kwestia pasji. Kwestia pasji, owszem, ale bez przesady, żeby takie ciężary podnosić. Co ci to daje poza lansowaniem się? A po co piłka, piłkarz kopie piłkę, po co Cynk robi live'y? Nie wiem, ale no kurwa, podnoszenie takich ilości, takich ciężarów jest idiotyzmem dla mnie po prostu. No, nic na to nie poradzę. To jest głupie, o, bo, bo ja mam wrażenie tylko, że ci ludzie, nie wiem, próbują sobie rekordy świata po, pobijać, tak? Ale co to jest? Zwykłe lansowanie się i ryzykują swoim życiem dlatego. Bez jaj. Dajcie spokój.
w Kalifornii na swój pierwszy w życiu skok spadochronowy w tandemie. Aby dodać nieco więcej kontekstu, to chcę powiedzieć, że te centrum spadochronowe nie było pierwszym lepszym, jednak miejsce to było dość znane. Pierwsze skoki odbywały się już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i rzekomo była to jedna z najstarszych szkół spadochroniarskich w Stanach Zjednoczonych. Tego feralnego dnia Tyler był w parze wraz z Young Kwong, dwudziestopięcioletnim instruktorem, który na swoim koncie miał już siedemset skoków. Tuż przed skokiem Young odwrócił kamerę w stronę Tylera, rejestrując jego ekscytację.
I am gonna jump out of a plane.
It's your first time.
First time indeed.
Uh, maybe you little bit scary.
A little bit scary. I'm when I get up there, it's gonna be like, oh gosh, adrenaline's gonna kick in. Just gonna, just gonna let it happen.
Okay. Who is it?
That's my mom over there.
Ah, hello.
Very loving mom.
O Jezu, mama jeszcze tam jest.
Done a lot for me in my life.
Zajebiście.
I hope more that she'll help me with more of my life, because I wanna make it. <laughs> We're gonna make it.
Okay. Do you ready?
I am ready.
High five. Let's go to jump.
Let's go jump. I'm ready.
Tyler pożegnał się z mamą. Wszedł na pokład samolotu, wzniósł się ponad chmury i wraz z instruktorem wyskoczył. Podczas spadania Young próbował zwolnić spadochron, ale napotkał awarię, zarówno główny, jak i zapasowy nie odpalił.
O kurwa.
Dochodzenie w sprawie śmierci Tylera ujawniło, że pomimo rozległego doświadczenia Younga, który miał siedemset skoków, nie posiadał on niezbędnej licencji do wykonywania skoków w tandemie, a ponadto znajdował się w okresie próbnym i nie przeszedł jeszcze odpowiedniego szkolenia.
Family and friends watched on through tears as a Coroner's van removed the bodies of two men who had skydived early this morning.
Deputies responded out to the scene and located a tandem jumping pair that uh, did impact the ground without.
Policyjne dochodzenie odkryło dwadzieścia śmierci związanych z centrum spadochroniarskim. Pomimo tego tragicznego incydentu, właściciel tego miejsca zdecydował się po prostu pozostawić obiekt otwarty, a nawet wznowił działanie placówki dzień po tym tragicznym incydencie.
Situation, but if you see a car wreck, they don't close the freeway. Uh, it's uh, it's something that unfortunately in this sport, in skiing and scuba diving, uh, there are fatalities.
Oczywiście rodzina Tylera pozwała właściciela i po długiej letniej batalii sądowej sąd uznał Billa za winnego i nakazał wypłacić rodzinie zmarłego odszkodowanie w wysokości czterdziestu milionów dolarów.
No chuj z tego, co ci z tych pieniędzy, jak syna straciliście, nie?
Jest
Czasem dwóch ogromnych chłopów też nie, nie starczą, ile to już widziałem, jak zrywali mięśnie i, i asekuracji raczej nie pomogli oprócz uruchomienia przed śmiercią. A właśnie jak się obraża całą ludzkość, to jest hejt, czy myśli filozoficzna, czy myśl filozoficzna. Nie mam zielonego pojęcia, mnie można nazwać hejterem.
to naprawdę smutna
Ale tutaj, Pele, masz rację, bo ten gościu miał jednego typa, który nawet chyba nie wiedział, co robi. Dlatego typ zginął, nie?
i przerażająca historia. Młody chłopak, który był żądny przygód, stracił życie przez zaniedbanie właściciela obiektu.
Tragedia.